Cześć, witam Was serdecznie w programie Krótkie Fakty. Dzisiaj opowiem Wam krótką historię zimowych Igrzysk Olimpijskich. Pierwsze międzynarodowe zawody w sportach zimowych, znane jako Igrzyska Nordyckie, zaczęły się 5 lat po powstaniu nowożytnych Igrzysk Olimpijskich w 1896 roku. Odbywały się one 8 razy w latach od 1901 do 1926 roku, głównie z udziałem zawodników z krajów nordyckich, czyli takich jak Norwegia czy Szwecja. Igrzyska nordyckie rozgrywane były głównie w Sztokholmie. W 1908 roku podczas letnich igrzysk w Londynie po raz pierwszy włączono do programu łyżwiarstwo figurowe. Co ciekawe, letnie igrzyska w Londynie w 1908 roku rozpoczęły się w kwietniu. Konkurs w dyscyplinie łyżwiarstwa figurowego przeprowadzono natomiast dopiero w październiku. W 1911 roku członek Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego, czyli w skrócie MKOL-u, zaproponował, aby Szwecja włączyła sporty zimowe do igrzysk w 1912 roku, które miały się odbyć w Sztokholmie, lub aby zorganizowała oddzielne igrzyska zimowe. Szwecja natomiast odmówiła, obawiając się o przyszłość igrzysk nordyckich. Następnie Niemcy planowały zorganizowanie zawodów zimowych w ramach igrzysk, które odbywały się w Berlinie w 1916 roku, ale wybuch I wojny światowej pokrzyżował także i te plany. Mimo protestów krajów nordyckich, sporty zimowe powróciły na Igrzyska Olimpijskie w roku 1920 w Antwerpii w Belgii, gdzie przyznano medale w łyżwiarstwie figurowym, a także w hokeju na lodzie. W 1924 roku w Chamonix we Francji odbył się Tydzień Międzynarodowych Sportów Zimowych pod egidą MKOL-u, który okazał się bardzo dużym sukcesem. Norwegia zdobyła najwięcej medali, a kraje nordyckie przestały wtedy sprzeciwiać się już idei zimowych igrzysk. W 1925 roku MKOL zmodyfikował swój statut, tworząc oddzielne igrzyska zimowe. Igrzyska, które odbyły się w 1928 roku w St. Moritz w Szwajcarii, zostały oficjalnie uznane za drugie igrzyska zimowe. Od 1928 roku igrzyska zimowe odbywały się co 4 lata, w tym samym roku co letnie igrzyska, ale ze względu na rosnące koszty i logistyczne komplikacje MKOL zmienił harmonogram. Od 1994 roku igrzyska zimowe i letnie odbywają się dalej co 4 lata, ale z przesunięciem o 2 lata. Czyli najbliższe zimowe igrzyska olimpijskie odbędą się w roku 2026 we Włoszech, a letnie w 2024 we Francji.
I to jest już koniec naszej dzisiejszej historii dotyczącej powstawania zimowych Igrzysk Olimpijskich. Mam nadzieję, że było ciekawie. Jeśli tak, to prośba o łapkę w górę pod tym filmem, a także o komentarz. Do usłyszenia w kolejnym filmiku. Cześć, miłego dnia.